Nie.
Uważam. <laughs>
Ale musiałem tak wcześnie wstać.
Za mało?
No.
No, od razu mówię, ja od wczoraj uważam się za emeryta już w tą grę, więc...
<laughs>
Czemu?
<laughs> Wczoraj emerytem byłem, no dla siebie.
O, oba niestety wygrali.
A, tak, zapomniałem.
<laughs> Nie.
Lubię bardzo. A będzie dziś Nacia? Nie, dzisiaj Natalki nie będzie. No.
Ty, stanąłem na tym. Ła! Jezu, jak blisko.
O.
No, tutaj się
I mam typa właśnie.
Ej.
A! Kurwa.
tylko
Uważaj, bo tu na górze jest typ.
Wiem.
trzeba go pomścić.
Już jest pomszczony i podniesiony.
Zrobione.
No to ja może będę dzisiaj to, co wczoraj ty, Olek.
No nie, tam spokojnie. Pierwsze koty za płoty. To też mój pierwszy mecz, więc spokojnie. Też dopiero zaczęliście raczej.
A mój już drugi.
No to 3 na rozpęd.
A mój trzeci.
No to ty już rozpęd masz.
<laughs>
<laughs> To nas dźwigasz.
Oj, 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 to mogłem nie mówić.
A teraz, Daniel, my nic nie robimy, Piotr wszystko zabije.
<laughs>
Dokładnie.
Ja znalazłem splaszę, wiesz? Chodź, Daniel. A nie, ty masz pełno.
Czy ja mogę wystakować splesze, mogę wziąć drugą.
Ej, oddawaj mi moje te!
<laughs> Nara.
Oddawaj mi skrzydła! Co za...
O, wolna pompa. O, to walczyłem. Patrz, nawet stópek, 3 pary stópek.
A ja widzę 4.
50-50. No to
A ja dwie.
Stópkarze lubią to.
jeden leży.
Oj, strzela ktoś do mnie.
To ty zacznij strzelać do niego.
Ej, nie uciekaj.
Boi się. No i to tyle.
To jest jakiś test, to jest bot. Na 100%. I dwa medaliki po prawej idą. Ej, nie skupiajcie się na tych botach, bo medaliki wjeżdżają. Jeden tu przebiegał chyba.
No, snajper do mnie. Jeden bieg na
A już do was idę.
Ja tu patrzę, gdzie jesteście. Ale bardzo nic nie widzę. No i my jesteśmy obok ciebie.
Mam?
Nie wiem, gdzie on strzela po prostu.
Z pleców.
A, dobra, widzę go.
Teraz to jos. Teraz to ziomek z pleców, wiadomo. Ale do których krasnal strzela po prostu, nie widziałem
Dobra, zabij.
Nie, no to ja już jeden
dokładnie. Ogarnąłeś, chill.
Ja też.
ostrzegawczy w ciało, a potem drugi w łeb.
Tak.
Snajper.
Okej.
No to bez ostrzegawczego, tutaj się tak nie bawimy. Nie ma litości.
Dobrze. Dobrze. Teraz same heady.
Tak, one shot, one kill.
Dokładnie, najlepiej.
Jak mam
Uważaj, Daniel, tam, żebyś...
O, właśnie dostałem.
Dlaczego to zawsze tak jest, że powiem uważaj, Daniel, Daniel wyjdzie i dostanie, nie? To...
Nie dojdę.
Medalion tam został, lecimy tam.
Nie dojdę.
Jo, biegnij, biegnij na spokojnie.
3 HP mi zostało.
Dobra, dostał tu za 5 dych, jak coś.
Patrzę. Ucieka skrzydłami.
Leci.
80 dostał.
Ktoś awonkę?
Nie, ale gdzieś tam łata ma, tam ma.
Jest zrzucony.
Jadę.
Lecę za nim.
Tak, leć na tędy. Mówcie, jak tam problemy z tyłu, powoli się kierować w naszą stronę po prostu. 47, o, znowu zrzucony. Ja ostatnio impulsa mów, jak tutaj jeszcze przynajmniej blisko. Poleciał impulsem.
Tam jest. Tam jest.
Jo, widzę. Nic nie dostał. Tu jest jeden. Próbujemy w niego? Macie szansę? Nie, a wy tam. Idę Peter, idę Peter.
Dobra, ten leży.
We mnie leci Daniel. 40 minut to
Ojej. Ja mogę spleszę rzucić.
wiem.
Dojeżdża tu na blisko.
Au!
A, no ta Daniela już ze mną nie ma.
<clears throat>
Chill, chill.
Unlucky.
Masz impulsa albo coś do rotacji?
Nie, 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 niestety nie.
No, Daniel, emeryci się wyjebali.
<laughs> No co, bywa no.
Fuck!
Minus 110.
No idź to. Plecy masz.
Zostaj w plecy. Nie idź tam! Kurde, ziom!
Dziewczyna.
Kurwa. Dlaczego to <laughs> zrobiłeś? Ja cię no.
Kerpuś.